Z czym wam się kojarzy?
Kozami.
No, jak?
Kozami.
Nie, nie Koźnice, tylko Kuźnice. No, no, no. Kuźnia. Co to jest kuźnia? Kuźnia to jest taki zakład rzemieślniczy, gdzie pracuje pan kowal. Nie? I co kowal robi? Kuje podkowy, kiedyś kuł różne rzeczy z żelaza. Tu były kuźnie, a przede wszystkim była huta żelaza w Kuźnicach. Bo żeby teraz tu jest miejsce turystyczne, ale kiedyś to był ośrodek przemysłowy. Zakopane było taką wiochą zapomnianą na końcu świata, a tutaj od połowy 18. wieku, czyli ile lat temu? No prawie 250 lat temu, tutaj kwitło życie hutnicze. Skąd tu się wzięli hutnicy, nie? Ano, trzeba wiedzieć, słuchajcie, że najpierw byli górnicy, którzy wydobywali tu rudę żelaza. Patrzcie, bo słuchajcie, słowo górnik ma w sobie, pochodzi od gór. Nie? Górnicy nie pracują w górach, ale kiedyś tak. Kiedyś pierwsze kopalnie były w górach. Bo słuchajcie, skąd się wzięła turystyka? Nie, bo turystami jesteśmy, chodzimy po górach. Wyobraźcie sobie, że 500 lat temu ludzie w ogóle nie uprawiali turystyki. W ogóle nie chodzili w góry. Uważali góry za coś paskudnego, jakiś dopust Boży, że to diabeł góry stworzył, Pan Bóg se przysnął, a diabeł stworzył góry. No bo te góry, które my jeździmy teraz, płacimy ciężkie pieniądze, chodzimy po tych górach, kiedyś były dopustem Bożym. Bo to tak, ani się tego uprawiać nie dało, nie, no bo na tych kamieniach nic nie urośnie. Przejechać przez te góry, nie było żadnych dróg, więc się oddzielały jeden kraj od drugiego i stanowiły przeszkodę w podróży. Zasłaniały widok, no bo zasłaniały, no. Zwierzęta tutaj dzikie żyły, zbójnicy grasowali. No, dopust Boży te góry. No po co te góry są? Ale ludzie kombinowali, myśleli, nie? Logicznie. Skoro Pan Bóg stworzył góry, to po coś? Chyba po to, żeby tam trzymać skarby swoje. No, bo po coś te góry są. A skarbów pilnuje diabeł. I pierwszymi turystami, wyobraźcie sobie, byli turystami, czyli pierwszymi ludźmi, którzy chodzili po górach, byli poszukiwacze skarbów. Oni wierzyli, że są skarby, oni mieli takie spiski tak zwane, takie stare przewodniki, gdzie jeden spisywał, że trzeba iść jakąś doliną, stanąć pod skałą i tam, gdzie w dzień świętego Jana najwyższa jodła rzuci swój cień, w południe czy w którejś godzinie, tam trzeba kopać. I tam się taka jaskinia pokaże i taki starzec z niej wyjdzie i trzeba mu się bardzo pięknie pokłonić i jakąś tam odmówić jakąś modlitwę, potem cztery razy w lewo, cztery razy w prawo się obrócić. Takie były pierwsze przewodniki po górach.
Szukanie skarbów. I to przekazywane z ojca na syna jako taka największa tajemnica. Skarbów nie znaleziono, ale ludzie zawsze wierzą. Jak człowiek jest biedny, to szuka czegoś lepszego. Wierzy, że to szczęście przyjdzie, więc szukali. Przekazywali ojcowie synom te spiski, szukali. Nie znaleźli skarbów, ale znaleźli co? Najpierw znaleźli złoto. To były drobne złoża złota, odkrywali srebro. No to przyszli górnicy wydobywać. Potem znaleźli rudy miedzi i na końcu rudy żelaza. Więc jak znaleźli już te rudy, szukając skarbów, no to powstały kopalnie, zwane baniami ze słowackiego, gdzie wydobywano te rudy żelazowe i w związku z tym musiały powstać huty. I tu właśnie w Kuźnicach przez no, prawie 200 lat, gdzieś tak od połowy XVIII wieku, 1750, 60, nie wiem dokładnie, do 1880, no to ile? No to 150 lat, gdzieś 130 lat. Funkcjonowała huta, wielka huta żelaza. Na przykład most Dębnicki, teraz przebudowany, ale kiedyś jak budowano pierwszy most Dębnicki, to stal pochodziła właśnie z Kuźnic na most Dębnicki w Krakowie. Potem, kiedy już wyczerpały się te zasoby rudy, przerobiono tą hutę na wytwórnię mas drzewnych, papiernię, no, papier, z tatrzańskich lasów. Bo najpierw te lasy wycinano dla potrzeb huty, potem wycinano, żeby na materiał drzewny.